Cześć, siemano, witajcie, z tej strony oczywiście Mati, witam was w kolejnym vlogu. A za mną kryje się taki oto sprzęt, taki oto zestaw. Dzisiaj, tak jak wam mówiłem w poprzednim vlogu, zaczynamy akcję Obornik. Winiu za sterami, obok Krystian. Tak się zestawik prezentuje. Oczywiście opór musi być włączony. I co, jedziemy z pierwszym rozrzutnikiem. Trochę komplikacje, bo zaczęliśmy o 6:30, mamy 13:00 i dopiero leci pierwszy rozrzutnik. Więc tak to wygląda. No i co, potem Winiu coś tam wam nagra. Kurwa, to ma taki rozrzut. Winiu coś tam wam potem nagra z kabiny i z ładowania, a ja sobie polatam dronem. Więc tutaj teraz proszę bardzo, niedźwiedź się będzie kurwa rozkładał, chyba. Kurwa, czekajcie, bo mi się GoPro rozkurwiło coś. O, proszę bardzo. Bardzo ładnie. Proszę tutaj rozrzucić. Coś się odjebało, czemu to się nie chce zamknąć? O. No jak mi zajebie gnojem po oczach. O matko kochano. A! Ogień w szopie. Proszę tutaj włączyć. Kurwa, nakurwiał gnojem. Nie wiem, czy mówiłem, obornik wozimy koński ze stadniny, z okolic. W sensie no okolic, 10 km mamy do wożenia. No ale Winiu Fendtem daje sobie radę. Jest ogólnie słomiasty dość, no ale wiadomo jak to od koni, nie? Bliżej nie będę podchodził, bo matko i kochano. No i Winiu se pojechał. A ja wezmę teraz statyw, coś dla was ponagrywam ze statywu, a potem dam im GoPro do kabiny. No i dzień dobry. Witam was w dalszej części. Adrian za sterami. Ja sobie trochę polatałem ze statywem. Coś tam ponagrywałem, bo w sumie odkąd mam drona, to gdzieś tam chcę trochę pokombinować swoich umiejętności właśnie w nagrywaniu filmów pod muzykę. Ogólnie pewnie widzieliście w poprzednim odcinku właśnie z drona i z ujęć, że Winiu się nie pierdoli w tańcu. I u Winia nie ma pustych przejazdów. No, kurzy się jak 150. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witam z kamerą.
Zapraszam, zapraszam.
O, tego sprzętu ogólnie jeszcze nie widzieliście nigdy. A w czym siedzimy? W klasie.
Celtisie 456 RX.
Dokładnie, to ten osobnik.
No. I wozimy 20 z koł tandem.
To tamten 10 ton. Wałki.
Właścicielka wie, że 6. 10 <laughs> ton, Winiu ładuje po 12.
Jak nie lepiej.
<laughs> No. No i co? Trochę dronem sobie polatałem. Jeszcze pewnie polatam, bo ogólnie najdłużej to zajmują przejazdy niż rozrzucanie czy nawet ładowanie.
Tak, no.
Bo przejazdu mamy no z pół godziny, nie no może nie, z 20 minut.
No z 20 będzie.
Bo 20 po wyjechaliśmy, mamy za 5 trzecią.
Trochę za dużo, bo to już jest tam pełnawo.
No szczerze wam powiem, spodziewałem się, że będą tu ze 2-3 rozrzutniki max, a dwa już mamy wywiezione i trzeci załadowany. No.
Nie, jak ja zajechałem też właśnie na tą pryzmę, też mówię, minimum 5. Ale to tak właśnie zawsze obornik na pryzmie się wydaje, że go jest mniej.
Niż potem jak się go zacznie brać.
Potem jak się go wozi, dokładnie. Tak wziąłem, przyjechałem z tym. Jak patrzę, nie ma tego bardzo gdzie usadowić.
Także ten, potem dużo wam z załadunku jak widzicie nie nagrałem, ale to potem jeszcze Winiu nagra.
Aj.
To posypało się trochę z drugiej strony.
Spokojnie.
Dognieciemy. Potem jak pojedziemy na pole, to jeszcze Winiu coś wam nagra z oka operatora. Lecz nie spodziewajcie się, że będzie dużo do was mówił, bo jest przeziębiony. Ale i tak jeszcze się nie przyzwyczaił do własnego nagrywania.
Dokładnie, cały czas na antybiotyku.
Także musicie go zmotywować w komentarzach, żeby zaczął sam vlogi nagrywać. Oczywiście kto chce, nie namawiamy. Kto by chciał takie vlogi, to zachęcamy do komentowania i zachęcania Winia. Ogólnie wbijajcie do Winia na TikToka. I ostatnio zaczął mnie wyprzedzać.
Nie tam.
<laughs>
To tam, wiadomo, jeden film jest tak pójdzie, drugi tak.
Dokładnie.
Dobra, nie będziemy się tutaj bawić. Uciekamy.
No.
Postawiamy sprzęta, wsiadamy do następnego i...
Ta, jedziemy.
Jak pan ocenia napełnienie?
Co?
Jak pan ocenia napełnienie?
A, widziałeś? Mówiłem, że po 11. Nie no, jakby był bydlęcy, to na pewno.
No tak.
Ale to jest koński obornik, więc wiadomo, on dużo mniej waży.
Nie.
Ale tu i tak już jest lepiej przelasowany.
Tutaj tak, bo to tak najgorzej jest właśnie z brzegu.
Tutaj. No.
Dobra.
No i dobra, widzimy się w takim razie na polu przy rozrzucaniu. No i witam. My już po obiadku. Ja w Zetorku, chłopoczki se pojechali razem. Ja mówię, akurat sobie nagram. Już załadunek coś tam wam nagrałem. Potem Adrian wam nagra jeszcze rozrzucanie. To się raczej już je widzieliście wcześniej, ale nagramy je później.
Ogólnie wam powiem, straszna susza. Jak orałem tutaj z tydzień temu tam od brzega, to nawet się nie kurzyło, ładnie się orało. A teraz chujnia z grzybnią. Chujnia z grzybnią. Są kawałki, że tylne skiby wychodzą. Przód, wiecie, jak dociążę, no to idzie. I tutaj mam tak pług ustawiony, że muszę pierwszą skibą wyorać. O Jezu, szyba ujebana. Jeszcze pod słońce. To już w ogóle. No i co? Dzisiaj typowo tylko taki vlog z obornika i z orki. No co, opóźniło się to dzisiaj wszystko, miało być wcześniej, ale wiecie, jak to już się zacznie załatwiać sprawy urzędowe. O Jezu, kurwa Mariusz. Bo pojechaliśmy z rana, mówię tam przed 7. No i o 7 jeszcze tam niby miało być szybko do gminy, a się zeszło kurwa 4 godziny. O Jezu, kurwa, nic nie widzę. I teraz ja jak byłem z Adrianem, to Krystian właśnie orał. O, dobra, bo tam może być jakiś betonik. To nie będziemy za chytro robić. No co, 4 rozrzutniki rozwiezione. 4 rozrzutniki rozwiezione. O Jezu. I co, jeszcze ze 2, 3 myślę tam będą na spokojnie. Bo jednak jak leży na pryzmie, to się tak nie wydaje, że będzie tego tak dużo. Ale jak już się zacznie brać, to tak się bierze i chwila, moment, nie wiadomo kiedy i nagle jest. Nagle jest rozrzutnik. Też zresztą widzieliście po jakie łychy Adrian kładzie. No co, jest tak w miarę naścielone. Jest tak w miarę naścielone i co? I tak to wygląda. No, dzwonią, kurna, dupę zawracają. Nie śpieszę się. Powolutku.
Bo wiecie, zakatować ciągnik to też nie sztuka. Zwłaszcza, że jest on w stanie na razie takim, jakim jest. Więc nie katuję go powolutku, pomaleńku. Jeszcze zagony to przede wszystkim, żeby to w miarę równo wyszło. No. Ogólnie no co, dzisiaj mamy środę. Plan był taki, żeby to dziś zaorać, ewentualnie jutro dokończyć. No i piątek uprawić, sobota sianie. Ale nie podoba mi się to, że na piątek, sobotę nadają też ze śniegiem. Więc to też jest ciekawe i niezbyt optymistyczna informacja dla mnie. Akurat nie jestem tutaj jedyny, gdzie jeszcze ma do zasiania oziminy, bo z Adrianem gadałem, to też jeszcze ma do zasiania. Więc to tam nie o to chodzi, no ale mówię, dobrze by było, żeby to w ten weekend zasiać i by było mega fajnie. Widzicie sami, jak się kurzy zresztą. No i co, poprzeczki wiadomo na koniec, bo bez sensu, żebym teraz zaorał poprzeczniaki. Jakby, wiecie, jakbym orał równo z tym, co oram wzdłuż, bo Adrian jakby mi wjechał tym zestawem, to potem bym tego nawet agregatem nie doprawił. I teraz przy takich akcjach to właśnie powinni być chłopacy. Nie dość, że materiał fajny się nagrał, to fajna, fajna akcja po prostu. O kurwa. Nie no, czekajcie, muszę przetrzeć tą szybę, bo przecież szlak mnie trafi. O, już się kurwa w buty nasypało. Może będzie coś lepiej widać. I co, no jedynie tyle dobrze, że... O, <laughs> o, teraz to widać. Jedyne dobrze, że właśnie Adrian tutaj wozi ten obornik. Mam Krystiana. To on sobie orze, a ja w tym czasie mogę polatać dronem. Więc tyle mnie ratuje. O, teraz jak żem zajebał, to chyba aż za głęboko.
Czekajcie, wypłycę trochę te kółko, bo tam pług mi nie chciał wchodzić, a tu świeżo stalerzowane to w miarę to idzie, a kółko mam podniesione prawie na maksa, więc... No co, no obornik to jest koński, tak jak już mówiłem. No leży go tu trochę, no. Wiadomo. Mógłby być trochę bardziej przelasowany, ale... Cieszmy się z tego, co mamy. O, teraz jest git. Cieszmy się z tego, co mamy. Zawsze ten obornik coś tam da tej ziemi. A potem po prostu będziemy nadrabiać nawozami. No i tyle w sumie. Ogólnie dajcie znać, czy chcecie więcej filmów pod muzykę, z drona i tak dalej. Bo w sumie złapałem zajawkę. Przez tego drona znowu chce mi się nagrywać filmy pod muzykę. I dzisiaj też sobie szczerze dużo więcej ponagrywałem pod muzykę niż do vloga. Bo ostatnio mówię, znowu mi się to spodobało. Nie dość, że nagrywanie, to potem siedzenie i montowanie tego. Więc jeśli wy jeszcze będziecie to dobrze odbierać, to będzie tego więcej. A jeśli nie, no to zostajemy przy tematyce vlogów. I wiecie, nie wszystko jest dla każdego. Jeśli u mnie na kanale się to nie będzie przyjmować, to po prostu od tego odejdziemy i będziemy robić tylko jakieś... I będziemy robić tylko jakieś krótkie wstawki pod muzykę do vlogów. I to tyle. Można być człowiekiem? Można.
Można być człowiekiem.
Ogólnie przez chwilę mieliście zooma włączonego, więc sorkę. Sorkę? Sorki. Bo winiu pamiętaj, że teraz mniejsza dawka, nie?
Co? No to mówisz i masz. To lecimy.
Nie no, bo tak, żeby jak tam jeszcze jeden rozrzutnik został, to żeby to starczyło, no bo kurwa ile to?
Otóż to.
15 rozrzutników kurwa na 5 hektarów. Ta podróż się opłaca.
Podróż się opłaca.
Więc jak widzicie, widzowie, takie akcje u nas się dzieją.
O. Tu jakaś bruzda poprzeczna albo...
A tu jest ten rów, co ktoś wykopał.
Ło.
Pamiętasz, jak się Fendtem kiedyś w nią wpierdoliłeś?
Wiem, no. Ale i tak jest teraz już podrównanym.
Tamten Zetora studzi chyba.
Zagotował.
Tak. Nie, ale właśnie dzisiaj, bo dzisiaj właśnie jak ten.
Zwaliło od początku.
Jak wstałem, to go wydmuchałem.
No.
Kurwa, człowieku, jakbyś widział, co się działo, jak go dmuchałem.
Zarąbany filtr? Znaczy i chłodnicę.
I filtry, i kurwa chłodnica, tak, że to chuj. I to po agregatowaniu, nie?
Bo tam masz suchy filtr normalnie.
Tak.
Więc to galancie tam był zajebany. Powiem wam widzowie, tak po całym dniu to już nawet nie chcę gadać zbytnio.
A, no bo to... O, słup. Tego nie widziałem. Jak talerzowałem, a nie, był w sumie w słup. Kurczaki.
Się kurwa kurzy się jak skurwysyn.
A no. Nawet nie widać gdzie jechać.
Ta.
Chwila. Tu było jechane, to gdzieś tu. Dobra, wałeczek. Posuw. I jedziemy.
Ogólnie o rozrzutniku możesz coś powiedzieć, bo na pewno ludzie będą pytać.
A jest to rozrzutnik marki takiej mniej spotykanej na polskich wsiach, mianowicie Kołtant. Tak, Kołtant. O ładowności 10 ton. Ło, na jednej osi dwa pionowe wałki rozrzucające.
To akurat tam myślę, że akurat na dronie widzieli.
No, z talerzami do wapna czy coś, z klapą. Co tu jeszcze o nim można powiedzieć więcej? A to się faktycznie bardziej kurzy niż tam.
Co?
Bardziej się kurzy, było wcześniej talerzowane pewnie.
No, no, no. A no bo stabilizowane właśnie wcześniej miało czas, żeby
Obeschnąć.
obeschło, nie? Tam to ja talerzowałem ile? Ze 2 tygodnie do tyłu. W sensie to, no jak Hubert był.
Mhm.
No to przed 18.
Czyli z 2 tygodnie już będzie.
No, no, będzie, będzie.
Jak nie lepiej.
Jak nie lepiej, no.
O.
Kurwa, starczą nam te dwa rozrzutniki?
Co?
Starczą nam te dwa rozrzutniki?
Ty, bo ja to rozplanowałem sobie wszystko, żeby że z tamtymi jeszcze kupami. Że jeszcze 3 dojdą. A tak, to trzeba będzie jakoś to pogodzić. Kurwa. Dobra. W rozrzutniku by się jakiś halogen przydał. Dobra. Tu jechaliśmy.
Jest jak jest.
To tu gdzieś jedziemy. To i jedziemy dalej.
I tam jak nie, to trudno.
To mogę delikatnie, żeby oddalić się tak, wiesz.
O, też tak mogę. Ojej, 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 ojej.
Nie dam, panie, rozplanujemy dobrze. Będzie pan zadowolony.
Haha.
Wo, wo, wo.
Myślę, że przy wypłacie na pewno, nie? <laughs>
<laughs> A no to. Się, wiadomo, to właśnie tego, co wynajmuje drogo, a ten, co to wykonuje, to aż mu nie zostaje tak, jak inni myślą.
Tak. Tak. Dokładnie.
Bo to policzyć wszystko.
Panie, ja dokładam do tego interesu.
Panie, to ja...
Nie, no ale to właśnie tak jak wiesz, tak jak niektórzy gdzieś tam mówią, że a oni się wolą na przykład skupić bardziej na gospodarce, a po prostu na pole sobie nająć usługi.
Mhm.
Że wiesz, że swoje maszyny to mają tylko tyle, co im potrzeba do własnego tam, do zwierząt i tak dalej.
Wiem, o co chodzi.
A że na resztę najmują. Ale czy to się tak kurwa kalkuluje?
No właśnie, to...
Sam zresztą jak wtedy gadaliśmy, że wiesz, że jakby byśmy mieli nająć, nie?
To średnio.
No to kurwa to się nie opłaca.
Czekaj, idziemy.
Ale w sumie czy dużą mi różnicę by to zrobiło, że ja bym sobie to sam woził?
No ty byś musiał obrócić ile razy.
No kurwa, za paliwo to i tak by wyszło kurwa podobnie.
Podobnie, ile dłużej czasowo.
O Jezu, ze 2 dni.
No, 2 dni, tak jak właśnie z Krystianem rozmawialiśmy, że około 2 dni by trzeba było wozić, bo to byłoby grubo ponad 20.
No. No kurwa, no jak... Jeden taki to jest 3...
3 jak nie, no 3.
No, 3 normalne takie polskie.
No.
No to kurwa.
Nie wiesz, my dobrze jedziemy?
Nie wiem. Chuj wie. No.
Niby odległość podobna.
O matko. Takie to warunki, no co zrobić?
Na tej polskiej wsi.
Jesień.
Wczesna godzina, a cimno.
Tak.
Nie wiem, właśnie może jeszcze do orki polecę. Byłoby całkiem optymalnie. Przynajmniej te 14, 16 zaliczyć godzinowo pracy, a tak to od piątej dzisiaj. W sumie nawet przed trochę. Pospinać zestawy, obrządek taki z grubsza, w sensie aby siana. Coś dzwoni. Ty, telefon. Dobra, ja będę jeszcze dzwonił, to nie musisz wychodzić, to ja dla ciebie zadzwonię wcześniej. Dobra, to na razie. Dobra.
Co tam ciekawego?
A propos tego, logistycznie, żeby tam ciągnik sprowadzić.
No.
Ładujący. Pojadę koło wiesz, koło stacji, zgarnę ojca, załadujemy i ten, żeby już nie fatygować ciebie i ten.
Mhm. A. No, no, no.
I to tak będzie najrozsądniej.
No tak.
Potem jeszcze tutaj się przyleci. Nie wiesz, odległość jest dobra?
Dokładnie, a to... Nie wiem. To chuj jest.
Aby żeby starczyło na całość.
Tak. Dokładnie.
No tak propos tego starczenia, to tak nie wiem.
Nie wiem, czy coś mamy w ogóle.
No my tak kiedyś jeździliśmy z ojcem i tak sobie jeździliśmy, jeździliśmy, no nie? Potem patrzymy, a z jedna trzecia pola jest nienadmieniona. No bo to za dużo to nie widać szczerze.
No, no właśnie.
Sam widzisz.
No właśnie nie widzę.
<laughs> Że to za dużo to nie widać.
Idzie to opanować tutaj. Trzeba zapamiętać sobie punkt wirtualny, gdzie rozrzucaliśmy.
Tak, tutaj bardziej powstawały te kurwa wycostaja.
Tak, dokładnie.
Rowy się nie wpier.
Tak.
Mówisz, że gdzieś tu?
Tak. Czekaj. Gdzie my tutaj byliśmy? Tam.
My coś mamy w ogóle?
Co? Zaraz wysiądziemy, zobaczymy. Dobra, gdzieś tutaj. O, tam jest ślad. Widzisz ten tutaj? To dobra, wysiadamy, zobaczymy, tam jest ciekawego.
No, no.
Resztki! Resztki, panie! No resztki!
No.
Ale jeszcze trochę jest, to znaczy, że coś sypało.
Tak.
Czyli jeszcze dalej sypiemy. Niech to coś tam wysypie.
Tak, coś tam wysypie.
I tak jedziemy, i tak jedziemy.
Dokładnie.
Dobra, niech tam sobie sypie.
No, zjechać do domu.
Nawet sobie pojedziemy tym starym śladem. Nie zaszkodzi tam.
Tak. To co, już dzisiaj porcę?
Dzisiaj obrządek. Jutro. Jutro, panie, na spokojnie.
Wiem, o co chodzi.
To załączone to...
Na dwa czy solo?
A nie mam pojęcia, szczerze to zależy jutro od ferworu zajęć.
Aha.
Równie dobrze ojciec może wozić obornik, a ja pojadę sorać.
Aha.
Albo na odwrót.
No tak.
Nie mam pojęcia, jak to będzie.
Jak to logistycznie wyjdzie.
Otóż to.
Dobra, także my już tu nie będziemy dłużej zanudzać, bo i tak pewnie za wiele nie widzicie. Więc co?
Ciemno.
W sumie możemy się pożegnać w tym vlogu. Także co, jeśli się podobało, łapa w górę, sub z dzwonem i pozytywny komentarz. Wbijajcie do Adriana na TikToka, wbijajcie do Krystiana na TikToka. My się widzimy już w kolejnym odcinku.
Niebawem.
Także do zobaczenia, na razie.
Dokładnie. Na razie.